Jałowica polska 1514, 7800 po matce, wycielenie 29 stycznia. 9442, sztuka użytkowa, wycielenie 16 lutego. 2599, wycielenie 3 lutego. Jałowica niemiecka 631, wycielenie 8 lutego. 655, 11 900 po matce, wycielenie 18 lutego, jałowica niemiecka.
631.
4655, jałowica duńska, 8700 po matce, wycielenie 3 lutego, <coughs> kryta nasieniem seksowanym. Tak. Jałowica niemiecka 887, 11, 10 700 po matce, wycielenie 11 lutego. Jałowica duńska 4650, wycielenie 22 lutego, kryta seksem. 4632, 8850 po matce, wycielenie 5 lutego, kryta seksem. Niemka 915, wycielenie 19 lutego. Jałowica niemiecka 3605, wycielenie 13 lutego.